Cześć i siemanko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modem Złote Wrota. No tak, już zapomniałem nazwy z tego wszystkiego, ale tak, oto następny odcinek Złotych Wrót. No i tak, w, w poprzednim odcinku tutaj oczywiście zna, kurczę, język mi się znowu plącze. No i tak, w poprzednim odcinku zaczęliśmy znowu tutaj przygodę. No i tak, pogadaliśmy sobie z kilkoma osobami tutaj. No i zostało nam jeszcze kilka osób do pogadania, jeszcze pozostałych. No i tak, mamy tu rycerza, który oczywiście nam nic na pewno nie powie, chociaż mogę sprawdzić, ale wątpię, że on nam coś powie. Chociaż czekajcie.
W jakim celu przybyła wasza ekspedycja?
Nie wolno mi na ten temat rozmawiać.
No oczywiście ze względu na tych piratów, kto tu dowodzi, co słychać, jak mogę zostać paladynem.
Jak mogę...
Jeśli naprawdę tego... A przy...
Porozmawiaj z Lordem Hagenem, oczywiście z nim gadałem, co słychać.
Co?
No oczywiście on tutaj nic nam nie powie ciekawego, ponieważ wszystkie te ważne informacje i ciekawe po prostu już usłyszeliśmy od Lorda Hagena i tego Neorasa na początku gry.
Cały czas.
Także widzicie, mamy tu różnych innych trenujących rycerzy i mamy także Mikę, który pamiętacie pewnie był w Gothicu dwa, był przed jedną z bram do Khorinis. Znaczy się nie był strażnikiem, ale tam nam zacze- zaczepiał nas i po prostu mówił, że jakieś tam niebezpieczeństwa grożą, czy coś w tym stylu. No już nie będę gadał, ale pewnie go pamiętacie, ten kto grał w Gothica dwa Noc Kruka.
Szukam pracy.
O, zapewne chcesz się przyłączyć do naszej ekspedycji. Usłyszałeś opowieści o skarbach, he? Tacy jak ty myślą o jednym. Jak się wzbogacić albo jak kogoś złupić.
No a jak?
Nie zapomniałem, jak odpłynąłeś naszym statkiem z Khorinis, zostawiając nas na pastwę losu.
O kurde, czyli to pamięta.
Mimo to daliśmy sobie radę bez ciebie, wielki bohaterze. Teraz znowu chcesz zgrywać zbawcę ludzi? Lepiej wracaj, skąd przybyłeś. Nie potrzeba nam tu darmozjadów i oszustów.
No cóż, w końcu to ja.
Ty, ty, a co ty wielkiego zrobiłeś? Wiesz co, daj mi spokój.
No i kurde, on jest jakiś na obrażony na nas, nafuchany, czy coś w tym stylu. No sami widzicie, on z nami nie chce zbytnio gadać, czyli musimy pogadać z kim innym jeszcze. Mamy tu André, no widzicie.
Kogo ja widzę?
Nasz wielki bohater z Myrtany.
Witaj, przyjacielu. Nie wierzę własnym oczom.
A jednak to ja.
Co cię do nas sprowadza?
Usłyszałem o tym wszystkim, co się tu dzieje i musiałem przybyć.
Tak, naprawdę wiele się tu zdarzyło.
Plaga Beliara nasila się z każdym dniem.
I ci zawszeni piraci porwali wielu naszych bliskich. Musimy się z nimi rozprawić.
To właśnie chciałem usłyszeć. Naprawdę dobrze was tu widzieć.
No kurde, w ogóle fajnie to zrobili, nie spodziewałem się, że tak coś można zrobić w ogóle, że po prostu gadamy z kilkoma osobami naraz. Oczywiście w samym Gothicu trzy, yy, kurczę, w Gothicu dwa z, noc kru, z nocą kruka, czy bez nocy kruka. No wiecie sami, że to było niemożliwe po prostu, żeby gadać z, z kilkoma osobami naraz. Ale tutaj oczywiście w Złotych Wrotach to możemy robić. Czyli tak, pogadaliśmy sobie chyba już ze wszystkimi ludźmi. No nie liczę tych, którzy mogą być poza tą palisadą czy coś w tym stylu. No i tak, ogólnie to musimy chyba, nic nam innego nie pozostaje niż ruszyć po prostu w podbój Jarkendaru. Nie no, mówię tak, ale po prostu tutaj nas już chyba nic nie trzyma w ogóle, czekajcie. Co tam jest? Jakieś przerośnięte wilczki. Nie no, śmieję się, ale jakieś przerośnięte stwory w każdym razie. Czekajcie, to sobie oczywiście warto podjeść. Hmm, chleba może jeszcze. Sera. No i tak, oczywiście ruszymy tutaj. O kurde, w ogóle myślałem, że to jakiś błąd gry czy coś, ale to jest magiczna bariera. W takim miejscu toż to dziwne. Ale tak, oczywiście zrobię sobie zapis przed naszą taką piel- pierwszą chyba poważną walką. I kurde... Cerber? W ogóle kurde, co to jest? No chyba sobie nie poradzę jednak. Nie no, widzicie, nie poradziłem sobie. W końcu trzy naraz stwory. I nie wiem, czy sobie poradzę w ogóle na tym etapie gry. No sami widzicie, że te stworki są dosyć trudne do pokonania. Ale tak, czekajcie, czy one mnie gonią, czy nie? Nie no, nie gonią, ale teraz polny pełzacz, czekajcie. No w sumie nie wiem, czy polny pełzacz, ale w każdym razie w nocy kruka był to normalnie... O, mroczny pełzacz. O kurde, no. Co tu się dzieje? Po prostu wszystko takie silne w tym modzie. No co się dzieje? No cholera jasna. Nie no, widzicie sami, nie mamy chyba co walczyć na razie, skoro wszystko takie silne na początku. No myślałem, że tylko retarning, ten mod, pewnie wiecie, o który chodzi, jest taki silny. Znaczy się nie silny, tylko kurde trudny. Ale z tego co widzę, to Złote Wrota też są dosyć silne. I tak, czekajcie.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Oczywiście ten się wkurzył, że głupia bestia i jakieś tam pierdoły. W ogóle Wulfgar, czyli o, oczywiście następny typek z Khorinis. I tak, kurde, patrzcie, jak się baguje, już zjeżdża sobie. Dosłownie, a kurde, wyparował tam nagle. Nie no, to jest Gothic. Tutaj bugi mogą się zdarzyć różne. Ale tak, droga do Złotych Wrót. Czekajcie.
Wieśniak o imieniu Argos, muszę z nim porozmawiać, ale gdzie on jest, kurczę? Dziwne spotkanie. No oczywiście to jakiś dziennik bezimiennego, co się stało z portalem. No tak, rozdrażniony Mika. Hm. Chyba że sobie po- pogadajmy jeszcze po prostu z innymi postaciami. No z Wulfgarem bym pogadał, ale ten wkurzony po prostu biegnie. Aha, bo tu szczurki są. O kurde, ale widzicie, szczurki to akurat są łatwe, ale cholerny złodziej expa, kurde. Tak to bym ja dostał expa, ale nie sądziłem, że tutaj w tym obozie są jakieś szczurki, ponieważ to jest obóz, tak jak widzicie.
Niczego tu nie znajdę. Chwila! Witaj.
Witaj, miło cię widzieć. Pamiętasz jeszcze, jak szkoliłem cię w walce mieczem w Korini?
Oczywiście, że pamiętamy.
Oczywiście.
Tak, to były piękne czasy. W mieście przynajmniej było spokojnie. To, co ostatnio się działo przez tych cholernych piratów, to było straszne. Zabili i porwali mnóstwo osób. Ciekaw jestem, czy jeszcze żyją.
Czy wiesz, kto został uprowadzony?
Hmm, ciężko powiedzieć. Na pewno porwali córkę Martina, Nię, żonę André, Izabel, a także kilka kobiet z dzielnicy portowej.
O kurde, w ogóle oni mieli żony czy coś w tym stylu? Nie wiedziałem nawet.
Nie pamiętam dokładnie ich imion. Widziałem, jak pirat...
Współczuję im oczywiście.
Nikt z twoich bliskich nie został porwany?
Na szczęście nie. Jednak w czasie walki zginął jeden z moich najlepszych przyjaciół, paladyn Sergio.
On był w Górniczej Dolinie, tak jakbyście nie pamiętali.
Muszę pomścić jego śmierć.
Nie wiesz, co ugryzło Mikę?
Nie wiem, może jakiś wredny krwiopijca.
Nie o to mi chodzi. Jest jakiś bardzo rozdrażniony.
A, rozumiem. Mika miał ostatnio ciężki dzień. Pokłócił się z tym handlarzem Hakonem. Może dlatego jest taki zły.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Chwilowo nie, przyjdź później.
Możesz mnie trenować w walce mieczem?
Oczywiście, jeżeli tylko masz chęć.
Możemy zacząć od zaraz, no widzicie, zacznijmy trening i co
Widzę,
Za...
nas on nauczy. Broń jednoręczna i dwuręczna, ale na tę, na tą chwilę nie mam, tak jak widzicie, żadnych punktów nauki. Ale co ciekawe, to mamy już troszkę podbite te umiejętności, po prostu. I poziom piąty, czyli jakby tacy całkiem od zera nie przybyliśmy, lecz i tak po prostu jest nam ciężko. No i w sumie nie wiem, gdzie by tu iść. Nie no, z Miką sobie nie pogadamy chyba. I w ogóle z nikim już tu chyba nie pogadamy. Czekajcie, no tu już ze wszystkimi pogadaliśmy, z kim mieliśmy pogadać. A ja widzę tu jeszcze jakąś babkę, która stoi. I tego Fernanda. A w ogóle Grita.
Ej, ty!
Grita, co ty tu robisz?
Wyruszyłam w ekspedycję razem z paladynami. Potrzebowali kogoś, kto będzie im gotował, a poza tym sprowadza mnie tu jeszcze coś.
Co takiego?
Szukam mojego wuja, Torbena.
Torbę? On też tu jest?
Torben bardzo ciężko przeżył całe to zamieszanie z orkami, smokami i piratami. Mówił, że ma tego dość i musi opuścić Korii. Z początku to lekceważyłam, ale któregoś dnia wyszedł z domu bez słowa i już więcej nie wrócił.
To ciekawe.
Zaczęłam się wypytywać ludzi, czy ktoś go nie widział. Jeden z myśliwych powiedział mi, iż widział Torbena, jak szedł w tę stronę części wyspy. Możliwe, że gdzieś tutaj jest.
Jeżeli go znajdę, dam ci znać. Masz coś na sprzedaż?
Sprzedaje trochę żywności i innych drobiazgów.
Pokaż mi.
No i oczywiście ona tutaj ma jakieś pierdoły na sprzedaż, ale my nawet nie mamy łuku ani kuszy, czyli te strzały na nic się nam nie przydadzą. No w ogóle zróbmy sobie zadanie. Chyba co do tej Miki po prostu pokłócił się z Hakonem. Czyli wnioskuję, że z Hakonem teraz musimy pogadać.
Widzę, że także i ty przybyłeś z paladynami.
Jesteś bardzo spostrzegawczy.
Nie przyszedłem się z tobą przekomarzać.
Na żartach się nie znasz? Człowieku, uspokój się. Jak zwykle mam towar najwyższej jakości i mam nadzieję, że znów będziemy robić interesy.
Pokłóciłeś się z Miką?
A co cię to obchodzi?
Chyba chcesz, żebym robił z tobą interesy.
Jasne, jasne. Więc co chcesz wiedzieć?
To rozumiem. O co poszło?
Jak zwykle graliśmy w kości. Ten dureń ciągle przegrywał i zaczął wrzeszczeć, że oszukuje. Powiedziałem, żeby mnie nie obrażał, a ten rzucił się na mnie z pięściami. Całe szczęście, że inni paladyni w porę go powstrzymali. To wariat. A na dodatek ten idiota chciał kupić ode mnie specjalny myśliwski łuk. Na pewno go nie dostanie.
Pohandluj.
No i widzicie, z nim możemy sobie handlować. On tu ma naprawdę mega dobre bronie. Ale czekajcie, jaką my mamy broń po pierwsze? No kurczę, teraz nie zobaczę. Muszę wejść w swój ekwipunek. No więc krótki miecz, dwadzieścia pięć obrażeń. Czekajcie, ile my mamy siły? dwadzieścia pięć. Czyli może sobie kupimy lepszą broń jakąś, o ile on ma.
Pohandluj.
Czekajcie, dwadzieścia pięć siły. Hmm, dobry, krótki miecz. No kurde, ten... Oczywiście złota nie mamy. No oczywiście, dowiedziałem się dopiero teraz. Nie no, ale ten mieczyk jest całkiem dobry. Dobry, krótki miecz. Mamy na styk punktów siły, ale po prostu brakuje nam dwieście pięćdziesiąt sztuk złota. Czyli sprzedajmy sobie... Hmm, zardzewiały topór, no to jakieś gówno, czyli możemy sobie sprzedać. Hmm, krótki miecz.
Nie, no raczej też sprzedamy sobie. No i jakieś tam księgi czy co. No na dobrą sprawę to nie mamy nawet co sprzedawać, ale zaraz sobie tego questa skończymy. Pogadajmy sobie z Fernandem.
Co cię tu sprowadza?
Dlaczego jestem z tą ekspedycją? Lepiej być tam, gdzie paladyni, a większość z nich jest teraz tutaj. I choć to ryzykowna wyprawa, może się opłacić. Dlatego opuściłem Khorinis i przybyłem aż tutaj. Mam sporo ciekawych towarów, jeśli cię to interesuje.
No oczywiście chodzi o hajs.
Poza tym skupuję wszystkiego rodzaju stare monety. W zależności od tego, jak starą i rzadko mi przyniesiesz, zapłacę to. Jeśli więc znajdziesz jakieś,
No oczywiście on kolekcjonuje stare monety. Mam dla ciebie stare monety.
pokaż mi je. Świetnie, oto twoje.
No dziesięć sztuk złota. Lepsze to niż nic oczywiście. Czekajcie, pokaż mi swoje towary. I co on ma ciekawe? On ma jeszcze chyba lepsze bronie. Bar-, znaczy się, kurczę, lepsze bronie od Hakona. Ale ma tu też inne oczywiście pierdoły, których sobie nie kupimy teraz, ponieważ sami widzicie, chodzi tylko i wyłącznie o hajs. A tamten mieczyk już był o wiele lepszy od naszego, który mamy teraz. Ale czekajcie, sobie pogadam jeszcze z tym Miką, o ile mogę, w sprawie tego po prostu.
Co słychać?
Pytasz się, co słychać? Fatalnie. Gorzej niż fatalnie. Czy wiesz, co uczynili ci łajdacy piraci?
Coś słyszałem, ale...
Zgwałcili i zabili moją żonę, a córkę porwali i zawiedli ją aż gdzieś tutaj. Akurat w chwili ataku przebywały w dzielnicy portowej. Jak mogłem pozwolić im tam chodzić? Przybyłem tu, aby uratować chociaż moją córkę. Jeśli jeszcze żyje, w każdym razie ci złoczyńcy zapłacą mi za to. Poczują na własnej skórze, co to piekło.
Mogę ci jakoś pomóc?
Musimy czekać na rozwój wypadków. Ci dranie są zbyt silni, by ich od razu zaatakować. A do tego ten przeklęty Hannibal. Wszyscy strasznie się go boją. Każdy wie, że jeśli dostanie się do niewoli, może zostać żywcem obdarty ze skóry. Ale mi już wszystko jedno. Muszę pomścić moją rodzinę.
Jak się nazywa twoja córka?
Nia przybyła do Khorinis, gdy było jeszcze w miarę bezpiecznie. Wojna z orkami się skończyła, a w okolicy Khorinis zrobiło się zupełnie spokojnie. Potem jednak zaczęli grasować piraci i z dnia na dzień stawali się coraz bardziej zuchwali. Słyszeliśmy, że zaatakowali już inne mniejsze wyspy, ale nikt się nie spodziewał, że zaatakują także Khorinis. A już na pewno nikt nie wiedział, że są aż tak silni. Przypłynęli dwoma uzbrojonymi po zęby okrętami. Ostrzelali miasto z armat, a potem ruszyli do szturmu. Tylko ucieczka do górnego miasta mogła nas uratować. Kto nie zdążył na czas, zdany był na pastwę losu. Ale za jakiś czas w końcu rozprawimy się z tymi łotrami.
Oby tylko Nia wytrzymała do tego czasu.
O kurde, czyli grubo w ogóle, co oni mu zrobili. Nie dziwię mu się, że nienawidzi tych piratów teraz.
Czy wiesz, kto jeszcze został porwany?
Na pewno żona André i kilka kobiet z miasta. Ale nie powiem ci, które lepiej porozmawiaj na ten temat z Wulfgarem.
No André nie wyglądał na specjalnie zasmuconego tym faktem, ale tak, koniec. Czyli tego questa chyba teraz nie wiem, czy możemy zrobić, czekajcie. Z tą Miką, czemu jest taki po prostu smutny. Ale tak, w każdym razie pójdę do Hakona jeszcze na wszelki wypadek zobaczyć. Nie no, on nam nie ma żadnych kwestii do nas, ale tak w ogóle zerknę sobie na mapę, ponieważ ten Jarkendar, w którym jesteśmy teraz właśnie... No właśnie widzicie, kurczę, nie wiem. Hmm. Nie różni się chyba zbytnio od Jarkendaru tego zwykłego z Gothica dwa Noc Kruka. Tylko po prostu poznaczone mamy tutaj te właśnie te lokacje, które były normalnie niepoznaczane. No tak, nie wiem, kurczę, co robić. Całkowicie, ponieważ wszystkie stwory chcą mnie zeżreć po prostu. Ale czekajcie, jeszcze mamy tu paladynów tych.
Podobno jesteś zaufanym człowiekiem Lorda Hagena. Chciałem z tobą porozmawiać.
Tak, jeszcze nie mieliśmy się okazji poznać. Jestem Leo, królewski paladyn. Do Khorinis przybyłem niedługo po tym, jak ty udałeś się do Myrtany. Wiele o tobie słyszałem. Przyda się nam człowiek taki jak ty. Choć sam chciałbym się przekonać o twoich zdolnościach.
Co dokładnie masz na myśli?
Mały test odwagi. No, może nie taki mały. W pobliżu widziałem dwa cieniostwory. Obawiam się, że pewnej nocy te potwory mogą nas zaatakować. Dobrze byłoby je unieszkodliwić.
Hmm, no w sumie chyba ta druga kwestia.
Jasne,
Jesteś taki odważny? Ale chyba też niespełna rozumu. Z twoim wyposażeniem mierzysz się na cieniostwory? Sądzę, że nie potrzebujemy takich szaleńców w obozie. Idź, szukaj swoich cieniostworów. Haha.
to jak z tym polowaniem?
Upolowałeś już te cieniostwory?
Daj spokój.
To ty mi daj spokój.
Możesz mi czegoś...
Jestem mistrzem.
W ogóle jakiś kretyn, kurde, sam się boi, kurde, iść chyba na te cieniostwory, tylko nam truje dupę. Ale tak oczywiście z tymi cieniostworami sobie raczej nie poradzimy. Teraz, ponieważ sami widzicie, jak jesteśmy uzbrojeni i potrzebny nam hajs.
Hej! A co z tą plagą Beliara, o której wspominał Neo?
Na razie naszym głównym zmartwieniem są piraci. Później zajmiemy się tym plugastwem.
Jak moja reputacja?
Pomyślmy. André nic o tobie nie wspominał. Samuel mówi, że na razie nie ma z ciebie żadnego pożytku. Leo powiedział, że jesteś mało...
No oczywiście nie mamy żadnej reputacji praktycznie, ponieważ jeszcze żadnego questa praktycznie nie zrobiliśmy.
Chwała i...
Mogę się tu powtarzać po prostu, ale już powtarzam troszkę te słowa. Już na tym nie panuję po prostu, ale słowa, tak jak widzicie, powtarzam niechcący. Ale mamy tu Samuela jeszcze.
Ej, ty!
W ogóle ja myślałem wtedy, że pogadałem już z większością ludzi. Tutaj kurde tyle ludzi jeszcze do pogadania. Nie no, ale Samuel chyba jest już ostatni.
Witaj. Możemy chwilę porozmawiać?
Jasne, o co chodzi?
Chcę się przyłączyć do waszego obozu. Potrzebuję twojego poparcia.
Chcesz się do nas przyłączyć, tak? W porządku, dla mnie nie ma problemu. Prosiłbym cię tylko o jedną przysługę.
Co takiego?
Chodź za mną, porozmawiamy w jakimś bardziej ustronnym miejscu.
No kurde, nie wiem w ogóle, czy to jakaś pułapka, czy coś w tym stylu, ponieważ takie zadanka, takie pułapki już się z takimi spotykałem nieraz w Gothicu. I całkiem możliwe, ale możliwe też, że on chce nam powiedzieć naprawdę coś, że po prostu nikt nie może słyszeć. W ogóle tam jeszcze siedzi ten typ, albo jakaś babka w ogóle. Nie wiem, w sumie z daleka nie poznaję. Chyba jakaś babka po prostu przed tym domkiem. Ale tak, z tego co widzę, to po tej stronie te potwory są znacznie mniej groźne niż po tamtej. Czy wnioskuję z tego chyba, że najpierw po prostu po tej stronie sobie po prostu połażę, pozwiedzam, a potem po tej prawej stronie, ponieważ tutaj oczywiście musimy zaekspić, jakieś itemy po prostu pozdobywać, aby je spieniężyć i kupić sobie lepszy ekwipunek.
Tu nikt nas nie usłyszy. Ten Diego, dawny skazaniec z kolonii górniczej. To twój kumpel, co?
Zgadza się.
Widziałem, jak popala bagienne ziele. Wiesz, paladynowi nie wypada, ale załatw mi kilka łodyg.
Dobra, pogadam z nim.
Aha, tylko nikomu się nie wygadaj. Pełna dyskrecja.
Jasne.
<laughs> O kurde, ale zadanie...
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Co to kurde, Cerber? Ja pierdzielę, no. No widzicie, ten już posiekał tego
No, koniec z tobą.
Bez. Nie ma czego plądrować.
Cerbera bez problemu, ale w ogóle ja tego nie widziałem, że to tutaj stoi. Chyba że to tutaj nagle tak przybiegło, ale w każdym razie widzicie, jakie zadanie troszkę bez sensu. Takie pierdołowate, ale oczywiście zadanie jak zadanie. To nie pogardzę takim. Oczywiście exp za zadanie się przyda. Nawet bardzo. No zobaczymy, czy krwiopijcy tu chociaż są dosyć słabi. Ale tak, na początek właśnie dwóch krwiopijców się rzuci. Ale kurde, no widzicie.
No, o, kryt wszedł, to dobrze. Jeszcze tutaj ten krwiopijca. O kurde, i podleciał tamten. No i jeszcze tego brakowało, ale widzicie sami, jeszcze ten został. Nie no, jakoś to idzie powoli. Mam nadzieję, że do końca tak pójdzie. Bo nie chcę tutaj lamić już na początku, tak failować i w ogóle. Ale sami widzicie, no, krwiopijca. Więc oczywiście krwiopijcy załatwieni i dobrze, że to poszło dosyć gładko.
Nie ma czego plądrować.
Ale w każdym razie tutaj wypadałoby chyba napić się miksturki czy coś. Esencja lecznicza, no widzicie, w ogóle ile mamy punktów życia? No sto na sto, czy akurat pół H P to nam odnowi cała miksturka. No i w sumie w ogóle robię taki styl zapisów A A A, tak pod spodem, potem za-, dodam jeszcze jedno A i tak to wyjdzie po prostu. Pewnie już to gdzieś widzieliście, może u Robina, Robin Skateboard. Jeśli, no pewnie go oglądacie, bo on też nagrywa Gothica, Returninga teraz nagrywa, ale Robin naprawdę fajny zagrajmer. No i w sumie od niego po-, zaciągnąłem ten pomysł, aby robić zapisy w takim stylu. Ale tak, mamy tam, czekajcie, co to jest? To jest jaszczur chyba. Coś mi z daleka dziwnie przypominał cieniostwora. Ale tak, czekajcie, bo tam mamy ten obóz cały tych bandytów, czy nie bandytów jeszcze. No nie wiem w sumie, ale wątpię raczej, że sobie teraz poradzimy z jaszczurem. A w sumie możemy spróbować z nim powalczyć. No w sumie skoro on jest i tak jeden, więc możliwe, że się uda, ale raczej małe szanse, chociaż nie wiem, no musimy jakoś dobrze powalczyć, ale no jakąś taktykę sobie obmyślić po prostu, no sami widzicie, jest tutaj dosyć silny ten jaszczur, ale jakoś, no kurde, widzicie, z jaszczurem sobie chyba raczej na razie nie poradzimy, więc chyba nie pozostaje mi nic innego jak biec sprintem do któregoś z obozów. Ale tak, czekajcie, zerknę sobie na mapę. No nie wiem, tam powinien być niby ten obóz, czekajcie. Znaczy się nie wiem, bo w Nocy Kruka był tam obóz bandytów. A co jest teraz, to naprawdę nie mam pojęcia. Znaczy się też chyba jest obóz bandytów, czy coś w tym stylu. No nie wiem, oczywiście ja tutaj biegnę, biegnę, biegnę. Mam nadzieję, że nic mnie nie dorwie tu. Oczywiście uciekamy. Halo, halo, nie róbcie mi nic. Oczywiście, kurde, jest problem. Orega. No mamy tu bandytów, tak jak mówiłem. Czyli tak, oni sobie posiekają te bestie. Znaczy się, mam nadzieję, że posiekają, ponieważ one mnie goniły, tak jak widzicie. No i gonią nadal. No kurde, żeby mnie nie posiekały na, na końcu.
Kurde już. O kurde, no pomóż, pomóż.
Ciągle to potrafię.
Dobra, czekajcie, czy z nich coś zbierzemy? Z nich nie zbierzemy, czyli widzicie, to była dobra taktyka, aby biec po prostu na kamikadze dosłownie i omijać wszelkie potwory, ponieważ z nimi byśmy sobie nie poradzili. Jestem tego pewien. No może z jednym tym cerberem naraz byśmy sobie poradzili, ale grupka takich to już pewnie nie jest nic miłego, także będę teraz kończył odcinek. No i odcinek też dalsza część pogadanki, ale też sobie troszkę co nieco tutaj powalczyliśmy. Ale tak następne odcinki powinny być ciekawsze, tak myślę, ponieważ pogadaliśmy już ze wszystkimi ludźmi, chyba w tamtym obozie została nam chyba jeszcze jedna osoba, ale tego nie jestem do końca pewien, także w następnym odcinku pogadamy sobie z tymi bandytami i zajrzymy do ich obozu tam, który jest przed nami, ale póki co dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć.